Cześć, z tej strony Kazik i jak widzicie kolejny odcineczek z gry Farming Simulator 2015. Mati sobie stoi tutaj na zewnątrz, tu chłopaki nie wiem co oni tam odpierdzielają w tym pomieszczeniu.
Muuu. Ja łopszuntam, łopszuntam.
Ja też siema.
Także Jurek i Kiełpik dotarli. Tak więc co wy tu owszem to... Ole mo wymie ty.
No, chłopie.
A, widziałeś.
Tak jakieś plastikowe. Nie, ty.
Tak dziwnie ta noga wyglądała, że jej się złamała, ty.
Ty co po posadzce się ciągnął.
Słyszysz? Zobacz, noga jej się złamała.
Takie ma.
A jo, noga jej się złamała.
W sumie w dobrą
To po doktora dzwonić.
Dzwoń po weterynarza, inseminacja trzeba.
Nie, w dobrą stronę ma zgiętą, ale tak, wiesz.
Jak w dobrą.
No do przodu się cielaką zgina.
Inseminacja, panowie, inseminacja.
Ale tylnią zobacz nogę.
No dobrze się zgina, pomyśl.
Chłopacy, inseminacja.
Dobrze jest?
Chyba jesteś pojebany.
No do przodu się zgina.
<laughs> W kolanie do przodu.
No a jak?
<laughs> No, no jo.
A no co on pierdoli?
No.
Właśnie co ty pierdolisz?
No.
Mati, wstań, idź do budynku, zobacz cielaki, no kurwa.
Dobrze ma.
Nie przeszkadza, z czego wy się śmieta? Ja inseminuję krowę.
Kurwa, spier.
No nie mów, że kutasa wyciągnął. Nie, ja stąd wychodzę, nie.
<laughs> Inseminuję krowę.
Wypuść mnie stąd, wypuść mnie.
Nie, ja to drzwi trzeba zamknąć. Nie było, nie, teraz już nie wyjdziesz, dopóki nie zainseminujesz, nie wyjdziesz. Nie ma bata.
Kurwa, w drzwiach się zablokowałem.
Inseminuj teraz.
Pierdolę. Wszystko, wyjdę ten. Krowy wam zaraz wypierdolą.
Jo, zainseminujesz się tam zaraz.
Dobra.
Dobra, zaczynamy ten odcinek.
Także <laughs> zaczynamy normalnie grać, ludziska, chłopaki sobie jadą tam zaorać i stalerzować, my z Matim sobie...
Znaczy talerzówka najpierw, później orka potem.
No.
A my jedziemy sobie z Matim
A je Bartek tam do tyłu, nie? No dobrze, po burakach
No.
tutaj na swoje.
tam, co kupiliśmy pole. Byś pokazał, które pola pokupowaliśmy.
To na dziewiątce mogę. Aha, to wy 59 i 60 kupiliście teraz, to jeszcze o tym nie
No,
Ta.
widziałem.
dwa.
Takie duże w miarę.
A tam drzewa są pewnie. Jak widzicie, my mamy ta maszyna, co jest z tyłu, to nie jest kupiona przez nas, tylko to jest na wynajem wzięta.
Dobra, jedź.
Żeby nie było.
Za grube pieniądze wzięli na jeden dzień.
O kurde. Tak.
I możesz pokazać im na Ctrl P, że naprawdę takie coś działa i takie coś istnieje.
O. Patrzcie ludziska, żeby nie było, to jest takie coś jak sklep, Ctrl i P. I tutaj macie ogólnie wynajem maszyn, także macie tutaj wszystkie po kolei, czyli kombajny, ciężarówki, ładowarki, wszystko i na przykład macie, na przykład, nie wiem, Ursus 15014, czyli to jest podstawowe, czyli 6,5 tysiąca dniówki trzeba za niego
Tam zaczynasz, Jurek?
Znaczy ja tutaj to sobie przeoram tą miedzę.
zapłacić. Także takie rzeczy trzeba
Dobra.
Przełożę.
robić. Dobra, my sobie z Matim wjedziemy tutaj na to pole. O, dobra. A tam daję radę bez problemu.
Jaki dziwny tu jest ten skin.
Myślałem, że będzie ciężko, ale ciekawe jak w spalaniu wyjdzie. To pole nie należy do ciebie? Co jest? Mati, poczekaj.
A, chcieli sąsiadowi wjechać.
Nie, po prostu te pola są... Ale mi ty nie, ty, co jest? Na szybkim necie jestem i mnie tnie?
Może za daleko wjechałem po prostu w miedzę i...
Ta, to pole nie należy do ciebie.
Dobra, teraz jest gicior. Dobra, Mati tam do przodu już wyrwał i... Nie jest źle. Ludziska, przypominam, dzisiaj jest czwarteczek, jutro się widzimy, 19 luty, targi Łódź.
Ferma.
Targi ferm Łódź.
Targi ferma.
Także Miki z nami na 100% jedzie, zobaczymy, jak to tam wszystko się wyjdzie, będzie zwałka. Na pewno, także odcinek podejrzewam, że z tych targów się pojawi w niedzielę?
Będzie grubo.
Powinno być dobrze.
Chyba vlog, co?
No vlog.
No.
Vlog, bo czekaliście za vlogiem to.
Na ile subskrypcji?
Nie, no to nie jest na żadne jakieś tam subskrypcje, tylko po prostu to jest wyjazdówki, to tam.
Vlog spontan.
Nie wiem, czy nawet na 6000 będzie jakiś vlog, bo naprawdę zimno jest, nie ma to bardzo co robić. To znaczy jest taka pogoda jaka jest.
Przyjadziesz do mnie na wiosnę z Marcin, to nagramy coś.
O, wiem co nagram. U Matiego likwidację pszenicy.
Nie no,
Mhm.
U
Nie przejmuj się.
stary, nie, no.
U mnie też.
siebie nagraj, kurwa.
<laughs>
Ej, poważnie, poważnie, Kazik ci mówię, najwyżej do mnie przyjedzie, to coś nagracie.
Mati płakał.
Vlog jakiś u mnie.
No, zobaczymy
I u Bartka.
No, a później damy.
jak to tam z czasem wyjdziemy i jak będą hajsy, to się przejedziemy. Albo nie, bo znowu nas zrobicie tak na tych nartach. Chłopaki przyjedź, ta być.
Ja przecież na moje gospodarstwo i mnie nie będzie.
No może wypierdolić gdzieś do babki czy do dziadka.
Miejsce, bo cię zaraz kopnę w dupę.
Ludzie, z kamerką jeszcze nic nie zrobiłem, ale myślę, żeby aparat tam zamontować, także będzie zmiana.
Będzie okropnie.
Ej, o aparat zamontować?
No ja przecież aparatem z początku nagrywałem, tylko że to tam było pierdziele.
No i ale mówiłeś, że nie, bo za dużo tych giga.
Oj tam.
Żeś narzekał.
Poświęci się.
Przekombinujemy.
A ja już ci kiedyś zwracałem uwagę na tą kamerkę, że ona laguje.
No co ja powiedzę. Wydałem na nią 80 zł. Miała być dobra. O ludziska, nową myszkę kupiłem w CS-a lamię. Tak jak nie lamiłem, tak zacząłem lamić w CS-a.
Cały czas lamiłeś.
Bo to chłopie, bo to jest wyczucie, nie?
Kurwa, wy mieliście po 20 punktów, a ja miałem po 60-80.
Tej myszki.
Kutasy, także patrzcie, jaką sobie ładną kupiłem.
Jak nam wszystko zabijałeś, tak mieliśmy mieć dużo punktów.
Ale jak, ej, jak w ogóle nie wiedziałem, że to nowo ten. Kupiłeś jaką tą?
No.
Co to było? Lenovo.
Lenovo. M, czekaj, jak to było?
300.
M, no 300.
Ale z zmiennym DPI?
Z czym?
DPI szybkością, czułość ma zmienną.
Chyba tak.
Tam taki guzik i się światełka zmieniają na przykład i czułość ci się zmienia, że szybciej, wolniej chodzi DPI.
A to na kompie ustawiam.
To na kompie możesz sobie ustawić.
Ale to i też ja mam to i na kompie, i w myszce.
Nie, na myszce to mi tam takie rzeczy niepotrzebne.
Że się przełączam, na przykład w LS-ie sobie włączam najszybsze, bo mi się to przydaje, a w CS-ie gram najwolniejszy.
Ja tam wszystko na jednym w CS-ie, to tylko żeby napierdalać heady. Ale muszę się przyzwyczaić do myszki, bo dzisiaj grałem, to człowieku zamykałem. Naprawdę zamykałem.
No bo to tak jest, weź mysz, weź graj na tym ile czasu, a później weź się przenieść na inną.
Nie no, ja CS-a ogólnie się uczyłem tylko na tamtej grać.
No a weź teraz inną, weź sobie to w ogóle.
Także naprawdę jest masakra.
Ile tam minutek mamy?
8, jeszcze chwila. Akurat skończymy pewnie po rzepaku robić poroślisko. Ludziska, przyznaję się wam.
Tam Irek inseminację robił.
Musieliśmy z Matim zlikwidować pole buraków. Bo nie można na tej mapie tego sprzedać, bynajmniej nie ma ceny nigdzie.
Ja chyba wam mówię ludziska, tam był ogromny bulwers. Ale do następnej serii, mimo że tak za bardzo nie ogarniam, ale zedytuję tę mapę. Mówię wam to jak w banku, zedytuję i nawet ją wrzucę.
Wątpię.
Nie zedytuję, co ty myślisz?
Za cienki w uszach jesteś na takie rzeczy.
Jak nie będzie hasła, to tak, ale jak...
Ale pamiętasz Bartek, nie, ty już nie byłeś na tej poprawionej wtedy mapie, co te rowy były.
Nie, nie byłem.
Taka była mapa, że miała rowy, nie? I chyba też tego samego autora i nie mogłem na przykład jak szlak był, to się wpadało do tych rowów, później jechać z tego nie można było. Całą mapę przerobiłem, rowy, poprawiłem gospodarkę, przeniosłem wszystko.
Nie, ja myślę ten...
Tylko najgorzej z tymi Tigerami mi idzie, bo tak to tam wiesz, z polami, z tym to nie mam problemu.
No Tigery to jednak jest trochę roboty, bo to musisz idealnie wszystko dopasować.
No, znaczy wiesz, tak z Tigerami na przykład wysypywanie ustawić, to tak nie ma problemu, ale na przykład z gnojem nie mogłem. Żeby zrobić dwie obory na mapie, to też nie mogłem.
Także Mati? No dlatego tu pojechał ze świniami, a świnie są tak zbugowane, że jeszcze dopłacasz do nich, w sumie jak w realu, no ale dobra.
No.
W sumie zależy jeszcze jaką masz hodowlę.
No.
No faktycznie to też.
Na przykład kraje się nie dopłaca, nie?
No, nie dopłacę.
Mu się zwraca.
Ale ile ma?
No ale on ma tych, nie? Kurde, tam byłem u niego, to ja pierdolę.
No.
A no tak samo...
Maciorów i maciorów. Z krowami też.
Też, miej 50 krów, a miej 500. No dobra,
No.
No.
50 to i tak już się zwraca. No a miej te 10 czy te
Zwraca.
140.
6.
No 6 to się pewnie zwraca. Chociaż może. Zależy ile hektarów.
Dobra. My pole skończyliśmy. A ty jedziemy tam... O fuck, jeszcze zostawiam. Jedziemy tam jeszcze koło ich pola?
Możemy.
No i tak do Grubera.
No to najwyżej na koniec przejść do nas, zobaczyć jak my to tam nam idzie robota.
No.
Dobra. Chyba Mati skręcimy w lewo i koło sklepu polecimy.
Okej.
Dobra. Fuck, się obejrzałem do tyłu. Chyba że to zrobimy, co?
No i tamto jest większe, muszę tamto większe zrobić.
Dobra, lecimy tam. O Jezu, mam problemy ze skręcaniem. Jednak ciężkawy jest ten wałek z tyłu i mnie trochę tam przód suwa.
A ile dałeś za tą myszkę?
35 zł. Myślałem, że droższa będzie.
No to jeszcze nie tak źle.
Tam była taka fajna za 46, ale wiesz co, ona wygląda była tak zajebista. O, gdzie babo? Dobra.
Ale ciekawe, jak się nią grało pewnie, co?
No właśnie, i tak pomyślałem, mówię, kurwa, ale to taka fajna w kwadraty owe były. Ta też jest ogólnie w takie w kwadraciki fajne, ale tamta już zajebista w ogóle była na wygląd. I ten, i sobie miałem tamtą sieć, ale tak pomyślałem, że ja tam pierdolę, kurwa.
Ja to jak teraz będę robił coś z kompem, no tą kartę graficzną, procka i bym klawiaturę sobie wymienił na podświetlaną.
No klawiatura też by był fajny motyw, ale to w przyszłości ja sobie coś tam z tym.
Ale wiesz, mi ta klawiatura się nie spieszy, tylko nieraz jak na przykład gramy wieczorem, tak wiesz, zupełnie wieczorem i światła nie ma w pokoju, to wiesz, nieraz sobie telefonem
No to nie widać.
No to u mnie to samo.
świecę, żeby napisać coś. Bo niektórzy mają to wyczucie na pamięć, te klawisze jak dużo piszą, że na Facebooku, a nie Facebookach, ale ja dużo nie piszę, nie?
Nie, no bez przesady.
Na telefonie, nie, ale na...
Na telefonie też mogę nie patrząc pisać, ale klawiatura to jednak niby kupę czasu siedzę, ale jest ciężko.
Nie. Ale i tak dużo szybciej ode mnie piszesz, nie?
No a Marcinek, wiesz jak napierdala?
No Marcinek, ja wiem, tylko że wiesz, ja w podstawówce miałem te ćwiczenia na te klawisze, nie?
No ja miałem w technikum.
I zawsze zamiast to ćwiczyć, to zawsze sobie to olewałem, nie? Ej, wiecie, ile mam FPS-ów na tym, na gospodarstwie?
A jednak się przyda w życiu.
No.
54.
No to i tak ładnie.
Ja teraz mam 60, 57.
45.
O, pozdrawiamy widza, który poznał Jurka na tym, na CS-ie. Tak przy okazji teraz mi się przypomniało, na rankedzie.
Na rankiedzie.
No ciekawe, czy to tak regatuje.
Jurek na rybki trzeba tu przyjść. Fajne bagienko.
Abyś się dziwił, jakby tam bąki albo karpie jakieś były jebitne.
No, jesteśmy zarobili na tym.
<laughs> Ten to kurwa wszystko na kasę przelicza zaraz.
No. <laughs>
Pierdziele. O, belki wam się rozpizgnęły się na kiszonki.
To jeden chyba tylko.
Czekam, ja ci zrobię tutaj zaraz poprzeczniak. Nie będziesz musiał tak daleko dojeżdżać.
Akurat drzewo.
A Jurek, gdzie byłeś?
Dobra.
Ile tam minutek mamy?
13.
No, 12 minut?
14, sorry.
No to chyba będziemy kończyć.
Bo? Co się dzieje? Musi spadać?
Ja, bo już do owiec muszę iść. No, na pojeździe trzeba co zrobić.
W sumie tam minutę zaczęliśmy, to jest jakieś 13 minutek.
No to ile jeszcze będziemy kręcić, bo tak to...
Do 15.
Do 15 starczy.
Ja jutro targi, nie? To trzeba wypocząć.
O, trzeba
Nie.
No.
odespać.
A nagrywamy coś na piątek?
Tak, no, nagramy jeszcze jutro.
Jutro.
No to spokojnie. Ja w sumie jutro to będzie luźniutko, nie? A Miki do ciebie jutro nie przyjeżdża, czy kiedy przyjeżdża?
No już. Przyjeżdża jutro Miki. Oto jutro Miki pewnie będzie na odcinku ze mną siedział.
Może będzie na odcinku.
A.
Taka sytuacja.
Zależy, o której przyjedzie.
Nie wiem, ale pewnie jakoś pod wieczór przyjedzie, bo to jeszcze też w szkole będzie.
No ja będzie siedział, nie?
No.
Ale będziemy marznąć na tym dworze, jak się tam nic nie zmieniło, to znowu będziemy oglądać maszyny na dworze, ja pierdzielę.
No a co w środku będzie? Będzie.
Ale w środku są te, dojarki, nie dojarki.
Nie, maszyny też.
Ale ten... Maszyny też, bo ja czytałem tu
Co?
Mhm.
ten...
Masz tak.
MCHL, te wiesz, prasy.
Mhm.
Czytałem w gazecie, że najbardziej pożądane i patrzę, mówię, że najbardziej pożądane prasy na świecie są teraz.
No są. No to są dobre prasy.
No. No wiem, no i ten, i patrzyłem, no to mają tam jakieś stanowisko B coś tam.
No, Jurek tam 13 hektarów chyba jest coś tam.
A to ja nie wiedziałem, bo jak byłem 3 lata temu, to dużo tych takich, wiesz, tam było opisywania nawozów, nie nawozów, wiesz, taki ten i głównie dojarki, nie dojarki tam były w środku.
Czy jakoś tak.
A w ogóle trzeba iść na salę konferencyjną odnośnie zapaleń i takich rzeczy tam krów.
To nie było tak za dużo maszyn, maszyny na dworze. No, idziesz na to?
No.
No w sumie ja to pewnie będę szedł.
Bo posłucha się, co tam odnośnie.
Najwyżej pójdziemy, o Boże, Kazik.
To.
Matiego to tam nie rusza, bo byk chyba, że zapalenie jajec złapie.
No.
Nie wiem, czy takie coś w ogóle jest.
Nie wiem.
Ja kurwa dzisiaj bym dostał zapalenia jajec. Jak w szkole taki debil mamy latają po tym, po szkole, po jajach napierdalam. Ja czasem idę, nie? Zeszyt trzymam w ręku, ten mi zaczął się złapać, się wróciłem jak dostałem, nie? Myślałem, że zemdleję. No chłopie, weź, jak ktoś ci z pół obrotu zarąbie?
No to trochę boli.
Dobrze, że nie z pół obrotu w czoło.
Kurwa, wolałbym w czoło niż w jaja, kurwa.
Pół obrotów pięty w czoło.
Ktoś zawary treningowe musi robić, no nie?
Maty, ty coś o tym wiesz, nie?
Nie wszyscy w życiu mają łatwo.
A no.
Life is strange and full of zasadzkas.
Co?
Life is strange and full of zasadzkas.
Okej.
Good English, bro.
Panie, od angielskiego tak nam mówi, że life is strange and full of zasadzkas.
I coś tam było później, end czasem daje kopala w dupala, coś takiego gada zawsze.
No to kurwa zajebistą macie nauczycielkę angielskiego.
Bo stoperem. Też jest taki tekst.
Ona?
No.
Dobra, cicho, bo jeszcze kiedyś się trafisz, obejrzy.
Albo zwała. <laughs>
No, abyś tam mieli zwałę na lekcji.
No.
Dobra, ludziska, skoro Jurek tam musi spierdzielać, to my kończymy. Także trzymajcie się, jutro prawdopodobnie Miki już będzie u mnie, także może będzie na odcinku. Do jutra. Hejka.